Mam w swojej kolekcji naprawdę wiekowe, kultowe już pedały platformowe Shimano Deore X T i chodzą one płynnie, ale dosyć głośno, co oznacza, że teraz jeżdżąc w ciężkich warunkach można by było załatwić dosyć szybko łożyska, które nie są już uszczelniane, nie są odporne na wodę. Zobaczmy, jak się do nich zabrać. Żeby zabrać się do rozkręcania naszych pedałów, ściągam sobie tą moją zewnętrzną osłonę, która jest przykręcona śrubami imbusowymi. Po rozkręceniu pierwszej części pedała uzyskuję coś takiego i mam teraz dostęp do nakrętki, która ma takie cztery wypustki i mogę do nich użyć mojego klucza Park Toola z pinami, dzięki czemu nakrętka wyjedzie mi stąd ładnie. Teraz widzimy już wnętrze pedała. Po odkręceniu naszej nakrętki, uszczelniającej, w zasadzie zamykającej od zewnątrz całość, mamy dostęp do klucza nasadowego dziesiątki najczęściej i od przyśrodkowej strony kluczem płaskim piętnastką przytrzymuję sobie ośkę i odkręcam. Super. Oto moja śrubka. W środku, nie wiem czy dobrze widzicie, oś jest nafrezowana, a na nią nałożona jest nakładka z ząbkiem, który właśnie w ten frez wchodzi. Ściągniemy tą nakładkę. Zapobiega to kręceniu się tej nakładki. Ok. I dalej mamy śrubę dwunastkę bodajże, która już tylko trzyma nasze, nasze łożyska. Tak nam to wychodzi. Tu jest ta śruba. Wystarczy samo przytrzymanie jej, żeby umożliwić jej odkręcenie się, a ta śruba już bezpośrednio dociska nasze łożyska do ich bieżni. Sama zresztą też stanowi dla nich bieżnię. Teraz wyciągamy oś naszego pedała. Nie wiem, czy to dobrze zobaczycie. W naszym pedale znajdują się dwa łożyska kulkowe. Jedno znajduje się tutaj od zewnętrznej strony, a drugie jest schowane dosyć głęboko w środku. Z jednej strony łożyska wewnętrzne są dociskane naszą ośką specjalnie wyprofilowaną, a z drugiej strony Te kuleczki są dociskane naszą nakrętką i ona też kontruje nam luz, kasuje nam luz. Teraz nasmarujemy wszystko i złożymy z powrotem. Po nałożeniu smaru do łożyska problem może polegać na tym, że nie widzimy dokładnie, czy wszystkie kulki są na swoim miejscu, czy nie wpadły nam na przykład głębiej do środka. Dlatego samo dociśnięcie ich palcem sprawi, że będziemy widzieć, czy łożysko jest kompletne, czy wszystkie kulki są na swoim miejscu, nie pojawiła się żadna szczelina. Na wypadek, gdyby któraś z kulek wpadła nam za głęboko, a tak się dzieje <laughs> nierzadko, warto do ich wyciągnięcia użyć namagnesowanego e, specjalnego śrubokręta, takiego jak ten. Natomiast do wkładania kulek już na swoje miejsce takiego nie używam, bo taki właśnie mnie wtedy denerwuje. Używam cieńszego, to jest ten próbnik do, do sprawdzania napięcia e, w gniazdku, którym po prostu dociskam kulki na swoje miejsce i tam już pozostają. W porządku, kiedy mam już pewność, że wszystkie kulki są na swoim miejscu, w tym przypadku dziesięć kulek od strony zewnętrznej i dziesięć kulek od strony wewnętrznej, to muszę tylko pamiętać o jednej rzeczy. Newralgiczne punkty do smarowania, bo zobaczcie, sama ośka całkiem była nieźle nasmarowana. To jest e, oczywiście moment, gdzie ośka łączy się z pedałem od strony przyśrodkowej. Tu jest taka mała uszczelka. Chcę, żeby tu było dużo smaru, żeby tu nie dostawała się woda. No i z drugiej strony, to oczywiście od strony zewnętrznej, chociaż tu z kolei um, jest nakręcana ta z tworzywa sztucznego nakrętka, która też całkiem nieźle to uszczelnia. W każdym razie troszeczkę więcej smaru nakładam właśnie w tych dwóch miejscach i w ten sposób pedał będzie bardzo szczelny i gotowy na kolejne tysiące kilometrów jazdy. Czyszczenie mojej ośki daje mi też szansę sprawdzenia, w jakim stanie są jej bieżnie. Są po prostu idealne, nic tu się nie działo. Stare, dwudziestoparoletnie pedały X T K były przez cały czas szczelne. Teraz nakładam tutaj tylko nowy smar i wszystko będzie gotowe do montażu. Delikatnie wkładam ośkę tak, żeby nie poprzesuwać już żadnych kulek w środku. Czuję, że wszystko weszło na swoje miejsce. Pięknie. Teraz w odwrotnej kolejności wszystko się dzieje. Tę śrubę można oczywiście przytrzymać sobie kluczem nasadowym. Zaraz Wam powiem, jaki to jest. Czy ja mam taki duży? To będzie chyba dwunastka. Tak jest. A można również przytrzymać sobie kombinerkami albo nawet śrubokrętem i kręcąc ośką dokręcać śrubę. Dokręcamy ją tylko do momentu, w którym pedał przestaje mieć luz, ale kręci się lekko.
Pięknie, nasz pedał kręci się bardzo lekko, nie ma luzów w żadnej płaszczyźnie. Wobec tego możemy dokręcać całą jego konstrukcję. Teraz muszę włożyć na ośkę pedała naszą nakładkę z ząbkiem. Widoczny tutaj ząbek, który ta podkładka posiada, wchodzi właśnie na nafrezowaną ośkę po to, żeby nie kręcić już śrubą wewnętrzną, która dokręciłaby nam łożyska jeszcze ciaśniej podczas skręcania całego pedała. Więc podkładka idzie na swoje miejsce i teraz już nasza mała ósemka. Jeszcze raz sprawdzam, czy, czy wszystko gra jak najbardziej. Dobra, teraz przytrzymuję sobie pedał kluczem płaskim od wewnętrznej strony i od zewnętrznej strony mocno dokręcam śrubę mocującą. W porządku, jest pięknie. Nasza śruba mocująca jest już dokręcona. Chociaż powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Po dokręceniu tej śruby mimo wszystko musiałem ją znowu poluzować, ponieważ pedał zaczął chodzić chropowato. Mimo tego, że pomiędzy tą śrubą a tą już dociskającą łożyska jest ta podkładka, to samo dociśnięcie e, całego systemu sprawiło, że pedał zaczął chodzić troszeczkę ciężej. Dlatego musiałem poluzować tą śrubę, ale nie trzeba było już jej wykręcać, ponieważ ta pod spodem jest większa, więc mogę nałożyć sobie klucz nasadowy i tą pod spodem troszeczkę odkręciłem. Kiedy miałem lekki luz na pedale, zacząłem dokręcać już śrubę wewnętrzną, zewnętrzną, która złapała mi wszystko razem i jest pięknie, składamy pedał. Te X T przeżyły jakieś dwadzieścia lat użytkowania i myślę, że po takim serwisie gotowe są na kolejną dwudziestkę. Pozdrawiam, cześć! Dostanie jeszcze specjalny smar, który zapobiega takim... Czemu zapobiega ten smar? No? Zapobiega po prostu i wiecie, o co chodzi. Ok. Ostatnia kontrola. Beznadziejnie.